No, rzeczy się dzisiaj szybko dzieją. O, tu ładne drzewko. Zrobię sobie zdjęcie. Dzień dobry. W godzinę, w godzinę miałem dwie podwózki. Na jedną czekałem pięć minut. Yy, babka z, Kir z Kirgistanu podwiozła mnie. Pierwszy raz e, pos, e, spotkałem na swojej drodze życiowej osobę z Kirgistanu. Kilka osób żyją od szesnastu lat, przynajmniej ona od szesnastu lat w San Marino. Akurat sprzedaje torebki na zamku. E, porozmawialiśmy po rosyjsku. E, ona tam parę słówek po polsku też rzucała, bo tam polscy turyści. Torebka, skóra, dobra, zniżka. Bardzo miło e, było. A potem stanąłem, już, już się ściemniało, bo jak widzicie jest już osiemnasta pięćdziesiąt cztery w tej chwili, no to teraz już tak, tak trochę jedyna opcja to jest stacja benzynowa w tej chwili i jestem tutaj na niej. Super jest. Także druga podwózka, gościu jechał do Rimini i okazuje się, że ma dziewczynę we Wrocławiu, Włoch. No po prostu wow, ale takie rzeczy się zdarzają. <laughs> Też mu powiedziałem. Także tutaj kierowcy jadą do, w kierunku Ancony, Bari. Więc może coś się tutaj jeszcze zdarzy, a jak nie, to tutaj fajne, fajne takie poleczko jest. Co prawda teren prywatny, um, ale no wiecie, jakby się tak zdarzyło, że nie złapię nic przez następne dwie godziny, to gdzieś tam się zakotwiczę. Na chwilkę zostawię sobie czystość. Tu nic nie rośnie, patrzyłem, szedłem, bo tu taka wysiadka była. Tutaj mogłem, z tamtej strony jechałem, jechaliśmy i właśnie dziewczyna mówi, no możesz przejść tutaj. Mówię, no mogę, ale w sumie trochę ciężko do, do tych świateł. Świateł. On tam jechał, wysiadłem, nagrałem filmik ten. No i podszedłem tutaj.